Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc dwieście czterdzieści jeden Rozporządzenie Ministra Finansów i Gospodarki z dnia dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmieniające rozporządzenie w sprawie szczegółowej klasyfikacji dochodów, wydatków, przychodów i rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych na podstawie artykułu trzydzieści dziewięć ustawy cztery punkt jeden i ustawy pięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja, spóźń, S M, punkt pierwszy zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy w rozporządzeniu Ministra Finansów z dnia drugiego marca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie szczegółowej klasyfikacji dochodów, wydatków, przychodów i rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja, spóźń, S M, punkt drugi wprowadza się następujące zmiany, punkt pierwszy w załączniku numer dwa do rozporządzenia, a w dziale myślnik przetwórstwo przemysłowe, myślnik uchyla się rozdział dopłaty do odsetek od kredytów na finansowanie kontraktów eksportowych, myślnik uchyla się rozdział rozliczenia związane z systemem dopłat do oprocentowania kredytów eksportowych o stałych stopach procentowych, myślnik rozdział wspieranie polskiego eksportu poprzez udzielanie przez Bank Gospodarstwa Krajowego kredytów eksportowych otrzymuje brzmienie wspieranie polskiego eksportu. W dziale myślnik działalność usługowa po rozdziale zadania z zakresu geodezji i kartografii dodaje się rozdział siedemdziesiąt jeden tysięcy trzynaście wraz z objaśnieniami w brzmieniu. Prace geodezyjne i kartograficzne na potrzeby organów administracji geodezyjnej i kartograficznej. Rozdział ten obejmuje dochody i wydatki związane z realizacją zadań z zakresu geodezji i kartografii na potrzeby organów administracji geodezyjnej i kartograficznej, zlecane do wykonania podmiotom zamyślnik wnętrznym i dotyczące modernizacji lub aktualizacji prowadzonych przez organy baz danych oraz ich dostosowania do obowiązujących przepisów prawa. W dziale myślnik Obrona Narodowa po rozdziale Działalność badawczo-myślnik rozwojowa dodaje się rozmyślnik dział siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden wraz z objaśnieniami oraz rozdział siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa w brzmieniu. Zadania o charakterze obronnym wynikające z ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Rozdział ten nie dotyczy komend wojewódzkich i powiatowych Państwowej Straży Pożarnej. siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa Zadania o charakterze obronnym wynikające z ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej realizowane przez Państwową Straż Pożarną. Punkt pierwszy. Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć i tysiąc dziewięćset siedem oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja trzydzieści dziewięć i punkt drugi. Zmiany tekstu jednolitego wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pozycja tysiąc pięćset siedemdziesiąt jeden i z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dziewięćdziesiąt sześć i tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S tysiąc dwieście czterdzieści jeden. W dziale myślnik dochody od osób prawnych, od osób fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobomyślnikwości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem po rozdziale wpływy z podatku akcyzowego od zestawów części do urządzeń do waporyzacji dodaje się rozdziały myślnik w brzmieniu. Wpływy z globalnego podatku wyrównawczego siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem, wpływy z krajowego podatku wyrównawczego siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem, wpływy z podatku wyrównawczego od niedostatecznie opodatkowanych zysków siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć, wpłaty Fundacji Rodzinnej. A w dziale myślnik ochrona zdrowia po rozdziale Izby Wytrzeźwień dodaje się rozdział osiemdziesiąt pięć tysięcy sto pięćdziesiąt dziewięć w brzmieniu. Działalność Centrum E-myślnik Zdrowia. W dziale myślnik pomoc społeczna rozdział jednostki specjalistycznego poradnictwa, mieszkania chronione i ośrodki interwencji kryzysowej wraz z dodawanymi objaśnieniami otrzymuje brzmienie jednostki specjalistycznego poradnictwa, mieszkania treningowe i wspomagane oraz ośrodki interwencji kryzysowej. W rozdziale tym ujmuje się dochody i wydatki gmin na mieszkania treningowe i wspomagane. Objaśnienia po dziale myślnik kultura fizyczna otrzymują brzmienie w jednostkach samorządu terytorialnego w rozdziałach myślnik, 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 myślnik dziewięćdziesiąt dwa tysiące pięćset trzy ujmuje się wszystkie dochody i wydatki na realizację zadań bezpośrednio związane ze świadczeniem usług publicznych, o których mowa w tych rozdziałach, natomiast w rozdziale właściwym dla danej jednostki, w szczególności w rozdziałach w zakresie wydatków wykazuje się wyłącznie wydatki związane z utrzymaniem stanowisk pracy. W przypadku, gdy jednostka samorządu terytorialnego otrzymuje w rozdziałach wymienionych tyle od pierwszego do dziewiątego dotacje, w rozdziałach tych wykazuje się wydatki finansowane z dotacji związane z realizacją zadań w sposób umożliwiający prawidłowe rozliczenie tych dotacji. Punkt drugi w załączniku numer trzy do rozporządzenia. A w paragrafie wpływy z podatku dochodowego od osób fizycznych od dochodów z niezrealizowanych zysków dodaje się paragraf osiemnaście w brzmieniu. Wpływy z opodatkowania wyrównawczego. Paragraf wpływy z opłat za korzystanie z wyżywienia w jednostkach realizujących zadania z zakresu wychowania przedszkolnego wraz z objaśnieniami otrzymuje brzmienie. Wpływy z opłat za wyżywienie w żłobku, przedszkolu lub szkole. W paragrafie tym klasyfikowane są opłaty wnoszone za korzystanie z wyżywienia w publicznych szkołach, przedszkolach, żłobkach lub w innych formach opieki nad dziećmi w wieku do lat. Punkt trzeci. Objaśnienia do paragrafu wpływy z różnych opłat otrzymują brzmienie. Paragraf ten obejmuje w szczególności myślnik należności i opłaty z tytułu przyjmowania użytków rolnych na cele nierolnicze, myślnik opłaty za szczególne korzystanie z wód i urządzeń wodnych stanowiących własność państwa. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O tysiąc dwieście czterdzieści jeden myślnik opłaty zapisy do rejestru programów rozprowadzanych oraz programów rozpowszechnianych wyłącznie w systemie teleinformatycznym, myślnik zwrot kosztów postępowania administracyjnego, myślnik opłaty za legitymację, duplikaty legitymacji, druki meldunkowe, różne druki, myślnik opłaty za kształcenie studentów zagranicznych w Polsce na podstawie umów, myślnik wpływ od rodziców z tytułu odpłatności za utrzymanie dzieci wychowanków w zakładach dla nieletnich, myślnik opłaty za patenty krajowe, myślnik opłaty za patent europejski, myślnik opłaty legalizacyjną, o której mowa w ustawie z dnia siódmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, myślnik prawo budowlane, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja, spójrz, Myślnik opłaty od wniosku o zawarcie porozumienia w sprawach ustalania cen transakcyjnych między podmiotami powiązanymi, myślnik opłaty komorników sądowych za pisemne udzielenie informacji przez organ podatkowy, o których mowa w artykuł dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć paragraf sześć ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja, spójrz, myślnik opłaty za wydanie wypisu z rejestru zastawów skarbowych i zaświadczenia, o których mowa w artykuł paragraf pięć ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty za wniosek o wszczęcie postępowania antymonopolowego w sprawach koncentracji przedsiębiorstw, o którym mowa w artykuł dziewięćdziesiąt cztery ustawy cztery ustawy z dnia szesnastego lutego dwa tysiące siódmego roku o ochronie konkurencji i konsumentów Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja, spójrz, myślnik opłaty od wniosku o wydanie interpretacji przepisów prawa podatkowego interpretacji indywidualnej wynikającej z ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty od wniosku o wydanie interpretacji ogólnej przez ministra właściwego do spraw finansów publicznych, myślnik opłaty od wniosku o wydanie opinii w sprawie opodatkowania wyrównawczego, o której mowa w artykule paragraf jeden ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty od wniosku o wydanie opinii zabezpieczającej, o której mowa w artykułu z ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty od wniosku o wydanie decyzji określającej warunki cofnięcia skutków unikania opodatkowania, o którym myślnik mowa w artykułu z ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty od wniosku o wydanie opinii zabezpieczającej w sprawie opodatkowania wyrównawczego, o której mowa w artykułu z paragraf jeden ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty od wniosku o wydanie opinii w zakresie transgranicznego przekształcenia, połączenia albo podziału spółki, o której mowa w artykułu z ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty wstępne z tytułu złożenia wniosku o zawarcie lub zmianę porozumienia inwestycyjnego, o których mowa odpowiednio w artykuł z paragraf jeden oraz w artykuł z paragraf dwa punktu jeden ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty główne z tytułu zawarcia lub zmiany porozumienia inwestycyjnego, o których mowa odpowiednio w artykuł z paragraf jeden oraz w artykuł z paragraf dwa punktu dwa ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, myślnik ordynacja podatkowa, myślnik opłaty za pobyt dziecka w żłobku lub w innej formie opieki nad dziećmi w wieku do lat punkt trzeci. Do wyjaśnienia do paragrafu środki z Funduszu Pracy otrzymane na realizację zadań wynikających z odrębnych ustaw otrzymują brzmienie. Paragraf ten obejmuje w szczególności myślnik środki otrzymane z Funduszu Pracy przez powiat z przeznaczeniem na finansowanie kosztów wynagrodzenia i składek na ubezpieczenia społeczne pracowników Powiatowego Urzędu Pracy na podstawie ustawy z dnia dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia Dziennik Ustaw pozycja punkt dwudziesty. Myślnik środki Funduszu Pracy przeznaczone na realizację innych zadań wynikających z odrębnych ustaw. Punkt trzeci w załączniku numer cztery do rozporządzenia.
A grupa wydatków środki własne Unii Europejskiej osiemset pięćdziesiąt jeden do otrzymuje brzmienie środki własne Unii Europejskiej osiemset pięćdziesiąt do Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S tysiąc dwieście czterdzieści jeden. W jednostkach samorządu terytorialnego grupa wydatków o symbolu tysiąc sześćset dziesięć wydatki o charakterze dotacyjnym na inwestycje i zakupy inwestycyjne artykuł dwieście trzydzieści sześć ustawy cztery punkt jeden ustawy sześćset dziewiętnaście do sześćset sześćdziesiąt jeden do sześćset siedemdziesiąt dwa do w połączeniu z czwartą cyfrą otrzymuje brzmienie wydatki o charakterze dotacyjnym na inwestycje i zakupy inwestycyjne artykuł dwieście trzydzieści sześć ustawy cztery punkt jeden ustawy sześćset dziewiętnaście do sześćset sześćdziesiąt jeden do sześćset siedemdziesiąt dwa do w połączeniu z czwartą cyfrą. Objaśnienia do paragrafu środki Funduszu Pracy przekazane na realizację zadań wynikających z odrębnych ustaw otrzymują brzmienie. Paragraf ten obejmuje w szczególności myślnik środki przekazane powiatom z Funduszu Pracy z przeznaczeniem na finansowanie kosztów wynagrodzenia i składek na ubezpieczenia społeczne pracowników Powiatowego Urzędu Pracy na podstawie ustawy z dnia dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia, myślnik środki Funduszu Pracy przeznaczone na realizację innych zadań wynikających z odrębnych ustaw. Paragraf realizacja zleconych programów poręczeniowo-myślnik gwarancyjnych otrzymuje brzmienie realizacja zleconych programów poręczeniowo-myślnik gwarancyjnych i wspierania eksportu. A po paragrafie wydatki związane z finansowaniem programów myślnik dodaje się paragraf osiemset pięćdziesiąt wraz z objaśnieniem myślnikami w brzmieniu. Rezerwy paragraf ten dotyczy wyłącznie rezerw na wydatki w grupie środki własne Unii Europejskiej. Punkt czwarty w załączniku numer siedem do rozporządzenia. A paragrafie świadczenia społeczne po pozycji świadczenie pieniężne przysługujące członkom rodziny funkcjonariuszy lub żołnierzy zawodowych, których śmierć nastąpiła w związku ze służbą albo podjęciem poza służbą czynności ratowania życia lub zdrowia ludzkiego albo mienia dodaje się pozycję trzysta jedenaście tysięcy osiemnaście w brzmieniu. Wypłaty z tytułu zbiegu świadczeń z rentą rodzinną. W paragrafie wydatki na zakupy inwestycyjne jednostek budżetowych, myślnik pozycja sprzęt inżynieryjny oraz kolejowy dla celów wojskowych otrzymuje brzmienie sprzęt inżynieryjny i obrony przed bronią masowego rażenia, myślnik po pozycji sześćset sześć tysięcy piętnaście dodaje się pozycję myślnik w brzmieniu. Wykup składników majątku służących do prowadzenia działalności w dziedzinie obronności i bezmyślnie bezpieczeństwa państwa na podstawie ustawy z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące trzeciego roku, myślnik prawo upadłościowe Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja spóź S sześćset sześć tysięcy siedemnaście bezzałogowe systemy uzbrojenia i zabezpieczenia działań wojsk sześćset sześć tysięcy osiemnaście sprzęt kolejowy dla celów wojskowych sześćset sześć tysięcy dziewiętnaście sprzęt przeładunkowy i mechanizacji prac przeładunkowych sześćset sześć tysięcy dwadzieścia sprzęt satelitarny. Punkt piąty w załączniku numer osiem do rozporządzenia w paragrafie świadczenia społeczne po pozycji trzysta jedenaście tysięcy szesnaście dodatek weterana poszkodowanego dodaje się pozycję trzysta jedenaście tysięcy siedemnaście w brzmieniu. Świadczenie pieniężne przysługujące członkom rodziny funkcjonariuszy lub żołnierzy zawodowych, których myślnik śmierć nastąpiła w związku ze służbą albo podjęciem poza służbą czynności ratowania życia lub zdrowia ludzkiego albo mienia. Paragraf punkt drugi Jednostki samorządu terytorialnego dostosują uchwały budżetowe na rok dwa tysiące dwudziesty piąty do przepisów rozporządzenia zmienianego paragraf jeden brzmieniu nadanym niniejszym rozporządzeniem w terminie trzech miesięcy od dnia wejścia w życie niniejszego rozporządzenia.
Paragraf punkt trzeci przepisy. Punkt pierwszy działu myślnik przetwórstwo przemysłowe, działu myślnik działalność usługowa, działu myślnik obrona narodowa, działu myślnik dochody od osób prawnych, od osób fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem, działu myślnik ochrona zdrowia, działu myślnik pomoc społeczna w zakresie nazwy rozdziału osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia oraz objaśnień w podziale myślnik kultura fizyczna w załączniku dwa do rozporządzenia zmienianego paragraf jeden brzmienie nadanym niniejszym rozporządzeniem. Dziennik Ustaw myślnik pięć myślnik poś. tysiąc dwieście czterdzieści jeden punkt drugi paragrafu wpływy z opodatkowania wyrównawczego oraz paragrafu wpływy z opłat za korzystanie z myślnik żywienia w jednostkach realizujących zadania z zakresu wychowania przedszkolnego w załączniku trzy do rozporządzenia zmienianego w paragraf jeden brzmienie nadanym niniejszym rozporządzeniem. Punkt trzeci grupy wydatków środki własne Unii Europejskiej osiemset pięćdziesiąt jeden do paragrafu realizacja zleconych programów poręczeniowo-myślnik gwarancyjnych oraz paragrafu rezerwy w załączniku cztery do rozporządzenia zmienianego w paragraf jeden brzmienie nadanym niniejszym rozporządzeniem. Punkt czwarty paragrafu wydatki na zakupy inwestycyjne jednostek budżetowych w zakresie pozycji sprzęt inżynieryjny myślnik oraz kolejowy dla celów wojskowych, pozycji bezzałogowe systemy uzbrojenia i zabezpieczenia działań wojsk, pozycji sprzęt kolejowy dla celów wojskowych, pozycji sprzęt przeładunkowy i mechanizacji prac przeładunkowych oraz pozycji sprzęt satelitarny w załączniku siedem do rozporządzenia zmienianego w paragraf jeden brzmienie nadanym niniejszym rozporządzeniem myślnik stosuje się po raz pierwszy do planowania i wykonania budżetu państwa oraz budżetów jednostek samorządu terytorialnego na rok. Punkt szósty paragraf punkt czwarty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia, z wyjątkiem punkt pierwszy paragraf jeden punktu jeden lit. W zakresie objaśnień do rozdziału punktu dwa lit. C, punktu trzy lit. Oraz punktu, które wchodzą w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia, z mocą od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Punkt drugi paragraf jeden punktu cztery lit. A, które wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia, z mocą od dnia pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minister Finansów i Gospodarki, Al Domański.